Cześć, kociaro! Jeśli chcesz wiedzieć, co najbardziej smakuje twojemu futrzakowi, jesteś we właściwym miejscu. Oto lista 10 rzeczy, które koty uwielbiają jeść. Zobacz, co sprawia, że mruczą z zadowolenia i ciesz się widokiem swojego szczęśliwego pupila. Kurczak. Koty bardzo lubią kurczaka. To jedno z ich ulubionych mięs. Gotowana pierś bez przypraw jest lekkostrawna i bogata w białko, co sprawia, że zapewni twojemu kotu wiele zdrowia i energii. Kurczak dostarcza niezbędnych aminokwasów i witamin z grupy B, które wspomagają zdrowie mięśni i układu nerwowego kota. Pamiętaj, aby zawsze serwować kurczaka gotowanego, a także unikać kości i ostrych przypraw. Tuńczyk. Aromatyczny i smakowity tuńczyk to prawdziwa uczta w przypadku kota. Pamiętaj jednak, by podawać go w umiarkowanych ilościach i najlepiej w wodzie, a nie w oleju. Tuńczyk jest bogaty w białko i kwasy tłuszczowe omega-3, które wspomagają zdrowie skóry i sierści kota. Nadmiar tuńczyka może jednak prowadzić do niedoboru witaminy E, dlatego traktuj go jako okazjonalny przysmak. Łosoś. Łosoś to kolejny hit w kociej diecie. Jest bogaty w zdrowe tłuszcze omega-3, które wspomagają zdrowie skóry i sierści. Upewnij się, że jest gotowany i pozbawiony ości. Łosoś dostarcza też witaminy D, która jest niezbędna do utrzymania zdrowych kości i zębów. Pamiętaj, aby unikać surowej ryby, która może zawierać pasożyty. Indyk. Gotowany indyk to doskonałe źródło białka, które koty uwielbiają. Podobnie jak kurczak, powinien być przygotowany bez przypraw, aby był bezpieczny i zdrowy. Indyk jest niskotłuszczowy i zawiera witaminy z grupy B oraz minerały, takie jak cynk i selen, które wspomagają układ odpornościowy kota. Upewnij się, że mięso jest dobrze ugotowane i nie zawiera kości. Jajka. Jajka to świetne źródło białka i witamin. Gotowane mogą być smaczną przekąską w przypadku kotów. Unikaj jednak surowych jaj, które mogą zawierać bakterie. Jajka dostarczają także niezbędnych aminokwasów, takich jak tauryna, która jest kluczowa w kontekście zdrowia oczu i serca kota. Podawaj je w małych ilościach jako dodatek do regularnej diety. Sardynki. Sardynki są bogate w białko i zdrowe tłuszcze. Koty uwielbiają ich smak i zapach. Najlepiej podawać je w wodzie, bez dodatkowej soli i przypraw. Sardynki zawierają również wapń i witaminę D, które wspomagają zdrowie kości i zębów kota. Jednak pamiętaj, aby serwować je w umiarkowanych ilościach, ponieważ nadmiar tych ryb może prowadzić do nadwagi. Jeśli podoba Ci się ten film, to zostaw proszę lajka, subskrypcję i dzwoneczek. Dziękuję! Dynia. Dynia to nie tylko smaczny dodatek, ale także świetne źródło błonnika, które pomaga w trawieniu. Dodaj trochę gotowanej dyni do kociej karmy, aby urozmaicić dietę swojego pupila.
Dynia wspomaga zdrowie układu pokarmowego i może być pomocna w leczeniu zaparć. Jest również bogata w witaminy A i C, które wspierają układ odpornościowy kota. Marchewka. Gotowana marchewka jest słodka i chrupiąca, co sprawia, że wiele kotów ją uwielbia. Jest także bogata w witaminy i doskonale wspiera zdrowie oczu. Marchewka dostarcza beta-karotenu, który w organizmie jest przekształcany w witaminę A, wspomagając zdrowie wzroku i skóry kota. Upewnij się, że marchewka jest dobrze ugotowana i pokrojona na małe kawałki, aby zapobiec zadławieniu. Jagody. Jagody są pełne antyoksydantów i mogą być zdrową przekąską w przypadku kotów. Podawaj je w małych ilościach jako smakołyk, aby urozmaicić dietę swojego kota. Jagody takie jak borówki czy truskawki wspomagają układ odpornościowy i mogą pomóc w walce z wolnymi rodnikami. Pamiętaj, aby dokładnie umyć jagody przed podaniem i nie przesadzać z ich ilością. Zielone warzywa. Koty często lubią żuć zielone warzywa, takie jak szpinak czy sałata. Są one pełne witamin i minerałów, ale podawaj je w umiarkowanych ilościach, aby nie obciążać żołądka kota. Zielone warzywa wspomagają trawienie i mogą pomóc w utrzymaniu zdrowej wagi. Upewnij się, że warzywa są świeże i dokładnie umyte przed podaniem.